Kończy się powoli trzeci dzień zgrupowania miedziowych w Opalenicy. Dzisiaj podopieczni Piotra Stokowca w porannej sesji treningowej skupili się nad szlifowaniem stałych fragmentów gry, więc tego materiału z treningu będzie troszeczkę mniej, ale to nie znaczy, że nie będzie go wcale. Domagaliście się w komentarzach pod filmem nieco więcej konwersacji z zawodnikami, by lepiej ich poznać i jak na zawołanie z pomocą przychodzi do Was psycholog sportu Paweł Habrat, który w popołudniowej sesji treningowej zorganizował bardzo ciekawą grę psychologiczną. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy kolejnego pięknego dnia.
Jak forma?
Forma? Bardzo dobra.
A teraz...
Ciao.
Okej, góra, środek, decyzja, okej.
Hop, hop, jestem!
Oj!
Walczyłem do końca. Są takie czasami takie, zawo takie zawody, że jest rzut karny i są takie strefy przydzielone i tam w okienko. I ty tylko tam za sto dajesz, nie? Nieźle, nie? Tak przyzwoicie, na trzy plus.
osiem na dziesięć.
Nie, za dużo, za dużo. osiem na dziesięć to jakby chociaż szybko leciała.
Za dużo?
Obóz przygotowawczy również obejmuje taką część mentalną. Zależy nam na tym, żeby zespół dobrze ze sobą współpracował poprzez komunikację, poprzez rozumienie siebie, żeby zobaczył cały proces, jak on przebiega właśnie w takich ćwiczeniach, które często noszą nazwę ćwiczeń team buildingowych, a więc takich, które mają na celu właśnie zbudować trochę ducha zespołu, ducha drużyny. Tak żebyśmy te rzeczy zobaczyli w jakichś ćwiczeniach, w zabawie, później możemy o nich podyskutować, wrócić.
Spróbujmy w dół, ale napięto musi być, wiesz? Cyk. I teraz ja mówię Martin do tyłu, nie? I razem z Martinem musimy iść do tyłu tutaj nie?
Na końcu, na końcu trzymamy.
Daj go bliżej, żeby go uspokoić.
Trochę trzeba dokręcić.
Aj, aj, daj, do siebie, do siebie. Aj. Do góry. Dobra. I dźwigaj go. Do góry, no.
Właśnie no.
Dawaj sobie. Dobra.
Dobra, będzie do was.
Trochę na dół. Jeszcze na dół. Tam wy, Martin. Martin, Martin na dół. Na dół troszeczkę. Spokojnie, spokojnie.
Jedną mniej mają, jedną mniej, także spokojnie.
Spokojnie, spokojnie,
Stój, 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 stój. Tylko my musimy.
A co robisz?
Spokojnie, kapi, skoki. Przegraliśmy, no. No nie wiem.
Nie poszło.
Byli zorganizowani. Nam te klocki jakieś lewe podłożyli, dlatego przegraliśmy.
Te analogie z tym, co robimy na co dzień, są bardzo, bardzo oczywiste, no bo również w tym, co robimy na treningach, potrzebna jest komunikacja, współpraca, rozumienie się, cierpliwość, opanowanie i to cechy, które szczególnie w takich ćwiczeniach uwidaczniamy.